I witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Będzie to coś w sumie nowego, bo u mnie jeszcze customów jako takich do Tomb Raidera nie było, ale właśnie będzie to custom level, czyli poziom stworzony do klasycznego Tomb Raidera przez fanów. I będzie ze mną ten poziom dzisiaj przechodził Tumberski.
Cześć!
Tak.
Powracamy razem w naszym duecie niezastąpionym.
Dokładnie. Dokładnie, w końcu po długim czasie. A jakby ktoś nie wiedział jeszcze, jak to działa, bo u mnie to jest pewna nowość, no to po prostu Tumberski ma u siebie odpaloną grę, ja u siebie mam odpaloną grę i będziemy jakoś się dogadywać głosowo, będąc mniej więcej w tym samym miejscu w poziomie.
Tak. Co dwie głowy to nie jedna.
No. A jak się w ogóle nazywa ten poziom? Bo nie pamiętam.
O kuźwa.
Oasis coś, prawda? Chyba jak wciśniemy New Game, to się pojawi, tak mi się wydaje.
A co wciśnij?
Oasis of the To jest B czy D, nie mam pojęcia.
Primordials.
<laughs> Primordials, Dials albo Dials.
Mhm. Prymitywni pierwsi tacy, no.
No.
Prymitywni pierwsi.
Dobrze. I o co chodzi? Bo mam backstory do tego.
Mam przetłumaczone to piąte przez dziesiąte. Postaram się wam to w miarę ładnie, składnie przeczytać, to co mi udało się przetranslatować to. W sensie w moim mózgu, nie? No, to... Ale jesteś w menu jeszcze, tak?
Tak, jestem w menu.
No dobra, to opis brzmi tak. Lara Croft pracowała wspólnie z innymi badaczami w przekonaniu, że pierwsza cywilizacja na Ziemi, która zapoczątkowała inne cywilizacje, zostawiła po sobie szczątki we wszystkich cywilizacjach. W Afryce Północnej znaleźli pozostałości starożytnego urządzenia, które zawierało ogromny, podzielony na części kamień. Zostało w nim wyrzeźbione kamienie żywiołów dla świata duchowego. Kilka tygodni później Lara przeprowadziła wiele badań na temat kamieni z mitów starożytnego Egiptu i wiedziała już, że część z kamienia nie mogła być daleko. Odkryła, że Ankh pierwotnych, czy tam pierwszych, był potężnym źródłem energii witalnej i sprawiał, że ziemia była użyźniona i uprawiana przez bardzo starożytną cywilizację, aby przetrwać w warunkach pustynnych. To musiało być to. Kamień ziemi został zużyty jako źródło Anka. Lara stworzyła kilka przypuszczeń, czy tam teorii, odnośnie lokalizacji miasta i spędziła wiele dni na jego poszukiwaniu na Saharze. Nareszcie znalazła potężne położenie miasta i teraz nadszedł czas na eksplorację oazy pierwotnych, która skrywa sekret przed ludzkością. Koniec!
Okej, brzmi ciekawie. I custom jest dosyć ładny, z tego co widziałam, także będą...
Taki chciałaś, taki wybrałem.
Tak, może będą jakieś ładne widoczki.
<laughs> Nie wiem, jaki jest poziom trudności, zobaczymy. Dobra, odpalam.
Zobaczymy, czy dam radę. Ja też odpalam.
Okej.
Jezus, Jezus, już mi się życie zjadło.
Wow, czekaj, bo <laughs> spadam. Jezus Maria.
Już mi życie zjadło.
Ej, tu co? Jezu, ja nie pamiętam sterowania. <gasps> Już jakieś coś na mnie wyskoczyło.
Ja sobie zapiszę. Pierwszy sejwik trzeba strzelić na początek.
Ja zaraz tylko zabiję.
Skorpiony. Ciekawe, czy zatruwają.
Tak, pewnie.
Pistolety zmienione są.
Czekaj.
Nie wiem, czy to dobrze.
Dobra, ja już mam, czekaj, zapiszę to, bo...
Ten dźwięk pistoletów mnie akurat irytuje.
Dźwięk przełączania w menu jest z któregoś tego z trylogii. Przesuwania rzeczy w menu jest chyba z Underworlda?
Nie słyszę.
Chyba?
Ja nie mam dźwięków. <laughs> Przesuwam nic.
Nie wiem, ale takie bardzo charakterystyczne to jest.
Apteczka jest u góry. Idziemy sobie zabrać.
Apteczki są z czego? W ogóle z Aniwerka chyba.
Zaniwerka.
No.
Mhm.
Lara jest w ogóle jakaś nijaka, z tego co widzę. Nie ogarniam.
Lara jest... No jest Larą. Widać, że jest Larą, ale trochę z mordy underworldową przypomina.
Czy ja wiem? Mi to...
Gdzie poszłaś? Gdzie idziesz?
Ja poszłam po apteczkę małą.
No i co dalej?
Nie wiem, czekaj, rozejrzę się z góry. O, ale ładne niebo.
No, jest super.
Kwadratowe trochę, ale dobra. Nie zwracajmy uwagi.
No, ale ładne kolory ma.
Dobra, zejdę na dół. To jest w ogóle Egipt? To wygląda jak Egipt. Zaczynamy w Egipcie.
No, Egipt.
No właśnie.
Na Sahara, znaczy nie wiem w sumie.
W Saharze? Nie wiem, to jest jedyna ściana, która się tak trochę odróżnia, ale nie wiem, czy to jest...
No Sahara miała być. Pamiętaj, żebyś zapisywała, nie?
Zapisuję, już zapisałam.
Jest w podłodze dziura.
Czekaj, szukam dziury.
Ona jest, tak się zlewa, dopóki nie podejdziesz, to jej nie widać.
A, widzę, widzę, widzę. No dobra, czekaj, to trzeba będzie tu zejść jakoś ładnie.
No dobra, to się opuszczam.
Jezu, ja w klasyki nie grałam z milion lat, to będę tutaj lamić ze sterowaniem, coś czuję.
A ile sekretów jest? Zaraz muszę sprawdzić te statystyki.
Dobra. O, Lara ma odgłosy z legendy, haha. Ale żeś mi custom wybrał.
No kuźwa.
Pod moje te... Odbra, trzymam się. Słyszę dziwną muzykę.
Kolejne te. Kolejne skorpiony, dziady jedne.
Są skorpiony, już czeka aż.
Jezus! Ale się przestraszyłem.
Krokodyl, widzę. Jest oteksturowany z aniwerka, z tego co widzę.
O właśnie.
Tak, spadnę.
Ale to dobrze, że korzystają, bo to wygląda nieźle.
Jezus Maria, ja zaraz spadnę gdzieś w cholerę.
Są pajęczyny.
Dobra. Nie ma miejsca.
Miałem sprawdzić te sekrety, tak?
Jezus, na tą walkę.
Już ci powiem, gdzie jest.
Au, nie gryź mnie.
3 sekrety są. Trzeba znaleźć.
Dobra, zabiłam go.
Szukaj sekretów.
Jezu, ja nic nie widzę. Czekaj, bo ta kamera mi się tak ustawia, że... Czy ja już zabiłam wszystko, co chciało mnie zabić?
A mamy flary?
Pewnie mamy.
Nie mamy.
Nie mamy? Ale nie jest jakoś ciemno na razie.
Pff, ale żal. Ale ja muszę zawsze sprawdzić, jak wygląda flara.
Czekaj, ja zapiszę.
<laughs> Czy jest zmieniona.
Zapiszę, bo ja nie wiem. A dzienniki są z Aniwerka chyba.
No ja też zapisuję.
Z te grafiki dzienników z Aniwerka.
Co są? Mhm.
Dobra, co dalej? To jest jakaś kałuża, ale chyba...
Tu jest dźwignia po lewej stronie od tej wodzi.
Dźwignia gadasz. W co, w pajęczynie?
Mhm.
Jezu, nie widzę.
Powiedzmy.
Czekaj.
A w tej wodzie coś w ogóle egzystuje?
Miga mi.
Idę po drugą stronę jeszcze zobaczyć, może coś tam jest. Co ci miga?
Pajęczyna mi miga przed oczami. <laughs> Czekaj. Jezu.
A tu są jakieś po drugiej stronie kotowate i są wazy i pewnie można je rozwalić, ale nic nie ma, to nie rozwalaj.
Czekaj. Nie widzę tej dźwigni. Gdzie ty masz dźwignię?
Jak stoisz tam wprost wody, no to po lewej stronie, <clears throat> na końcu.
Po lewej, na końcu. Czekaj.
Za pajęczyną praktycznie. Może to ta ci miga, <laughs> nie wiem.
Ta w rogu to jest pajęczyna na skale.
Mhm. Znaczy no to chyba... Nie ta, ta dalej.
Ta, co jest... To jest od cholery pajęczyn.
Bo jest krokodyl w wodzie, nie widziałem go.
Ta na środku?
No.
Pajęczyna?
Mhm.
Aha, dobra.
Znaczy na środku, tam za wodą, nie? Tam, gdzie są te malowidła.
Aha, a ja się kręcę w tym pierwszym tym, dobra. Będę się rozglądała, <laughs> nieważne.
<laughs> Kręcisz jak gówno w przeręblu.
W ogóle słyszę dźwięki z aniwerka, jestem happy.
No.
Jezus Maria, jak fajnie.
Chyba widzę coś w wodzie. No, otworzyła nam się klapa, chyba tu jest? Tak.
O, krokodyl, rzeczywiście, ja go utłukę.
Dajesz. Ja bym chciał szoguna. Mamy jakiegoś? Nie, nie mamy innych broni, nie?
Zginął wreszcie, tak, ma konwulsję. Dobrze, cieszę się. Dobra, coś jest w tej wodzie.
No, klapa, musisz otworzyć tą dźwignią.
To już wcisnęłam dźwignię.
No to dajesz.
Dobra, to ja zapiszę jeszcze raz, bo ja pewnie będę lamić jak cholera.
Ale tutaj zapis trwa sekundę, także mnie to tam, wiesz.
No, dobra.
Ja zapisuję na potęgę zawsze.
Ja też w klasykach, jak tylko się przyzwyczaję, to już po prostu co krok.
No.
Co skok, co krok. Woda ładny kolor ma.
Jestem w jakiejś salce. Musimy zdobyć jakiś artefakcik. Chyba że to... Nie wiem, co to jest.
Dobrze, płynę.
Płyń. W ogóle tutaj bardzo aniwersarowo jest.
No, muzycznie i dźwiękowo.
O naboje do Szoguna, czyli będziemy mieli Szoguna kiedyś.
Dobra. Wypływam na brzeg.
Tu można zejść. Mhm. To jest pochodnia, widzisz? Pewnie trzeba ją podpalić. Może kiedyś. Może do sekretu, a może cud, nie wiem.
Dobra, skorpiony.
Ciekawe, czy ona ma tą animację do przodu, wiesz, schodzoną. Z kucków. Ma, super, że ma.
Dobra, utłukłam dziada.
Jak dobrze. Ona ma animację biegu trochę zmienioną, tak dupą kręci.
Tak! I tak ręce śmiesznie trzyma.
Aha.
Dupą kręci. <laughs> To dziwnie to wygląda. O, tu jest jakiś taki rąb, jakby można było coś w niego wsadzić, nie?
Mhm. Ja tam poszedłem w szparkę.
Widzę naboje do shotguna właśnie.
No to tam.
Dobra, idę, tylko zapiszę.
<laughs> Jezus.
Nie wchodzę w szpary bez zapisu.
Tu wiesz?
Tak na wszelki. Czekaj, jak się kuca? Cholera jasna. Którym? Przecinkiem którymś?
Ukośnym chyba, albo ukośnym, albo przecinkiem.
Czy ukośnikiem? Kropką.
Ja na czuję zawsze.
Jeszcze lepiej.
Ja nie wiem, co to są za przyciski tam. Ja się nie patrzę.
Jesus.
Kolejne szoguny.
No. Suwaj tą dupę, kobieto.
Na razie jest fajnie, bo jest prosto.
Jezu, na kropce to przecież jak ja mam te palce ułożyć na tej klawiaturze?
Zobaczymy jak tam. A jak grałaś zawsze?
Jezus Maria. Dobra, teraz.
Jakoś sobie dawałaś radę.
Jezus, przecież ja nie mam takich rąk długich. Dobra. Jakoś to będę musiała zmienić. Bo ja oszaleję z tym.
Ty zawsze zmieniałaś, czy zawsze tam?
No, zmieniałam. Przecież ja tu mam kontrol, a tu mam, kurde, kropkę po drugiej stronie klawiatury, nie?
No musisz wtedy manewrować. Niewyćwiczone masz nadgarstki, ja nie wiem.
No tak, ja ostatnio tylko w Simsy grałam, jak miałam czas w ogóle, żeby cokolwiek zrobić.
Nie wiem, co tu zrobić, musisz mi pomóc, bo utknąłem już.
Ja już wychodzę. Czekaj, wchodzę w sensie w kolejną dziurę.
Aha, tu można wejść wyżej. Aha, to super.
Pcham się w kolejną.
Na dole są jakieś pomarańczowe drzwi, dziwne, brzydkie, ale tam nie da się wejść.
Szaleję z tym przekręcaniem się. Dobra, nieważne.
Przekręcaniem. Jest, w sensie na kuckach, tak?
Tak, z tą...
Nie, ona ma animację do przodu, taką główkę, jak w piątce.
Boże.
Jak w aniołku. Po prostu musisz akcję nacisnąć do przodu i wtedy ona skoczy od razu.
Tak?
Aha.
Dobra, co? Jestem w pomieszczeniu z kotami, z kratą w podłodze. Jesteś w tym pomieszczeniu?
Tak.
Dobrze. I co, nie <laughs> wiemy, co tu robić. A, o, widzę naboje.
Znaczy ja gdzieś wyżej wlazłem, ale czy to ma sens, to nie wiem.
Widzę naboje do shotguna, które są chyba z aniwerka.
Tam na dół pewnie trzeba. Tak.
Naboje. Dobra.
Kuźwa, nie umiem się obsłużyć.
Dobra, ona się chwyci tu.
Nie ma animacji szybkiej przechodzonej na łapkach, to już ma minus ode mnie.
Shimmy, shimmy.
Jak ja mam to zrobić?
Dobra, tam jest ciąg dalszy.
Czy dobrze.
<laughs> Nastąpi.
<laughs> Nie wiem, to jest taki tricky skok chyba, wiesz?
Świetnie, a ja dopiero zaczynam.
Tak, trzeba tak z okrętem i skręcić w powietrzu i wtedy się dostanie wyżej.
Z okrętem, to...
<laughs>
Dobrze, że nie z promem, słuchaj.
A ja zawsze tak mówiłem, spadaj.
Oj, Boże, dobra, jak ja to zrobię, to będzie hit.
Mam 10 zapisów już, jak jakiś pieprznięty, ale dobra.
Mhm, dobra, właśnie spadłam z rąk chwytanych.
Spadam z rąk.
Z rąk chwytanych spadłam. Czekaj, bo ja tu...
Kamera filmowa, nie wiem, o co chodzi.
Czy ja tu wskoczę? Tak? Nie, nie wskoczę, a wskoczę inaczej.
Wskoczysz na górę. Tam jest taka pochylnia u góry i tam musisz na rączkach. Tak,
Tak, to ja widzę. Tutaj jest za wysoko. Dobra, ja muszę od drugiej strony to zrobić jednak. Po tych rękach. A w ogóle co jest tam na dole w tym zbiorniku?
Mhm. Zamknięte. Tam się otworzy pewnie kiedyś. Bo nie.
U mnie tak, jest krata na dole i jest ten coś. Dobra, czekaj, ja to zapiszę, bo ja coś czuję, że to trochę zajmie mi.
Brzydkie. Brzydkie tam jest.
Ty już przejdziesz cały custom, a ja będę się dalej suwać na rękach.
No w ogóle... To.
Kamera jest brzydka i nie wiem, co się dzieje.
Boże, jak ja lubię ten odgłos Lary z legendy, jak opoda na krawędzi, to jest genialne. Duży plus ma za to <laughs> twórca. Moja ukochana legenda. O.
Anniversary wolę.
A! Czekaj. Kurde. Co ja zrobiłam?
Nie wiem, co ta kamera?
Jezu, ja jestem głupia. Dobra, nie, nieważne. Jezus Maria, muszę od nowa, bo ja zamiast wczytać, to zapisałam.
Aha.
Nie.
<laughs>
Boże, nie wiem, czy dobry pomysł był brać custom klasyczny na początek. Teraz zaczynam się nad tym poważnie zastanawiać. Muszę sobie się wdrożyć w sterowanie z powrotem.
Bo ty jesteś nuba.
Nie no, dawno nie grałam w klasyki.
Coś mi bije, że mi życie, czy o co? Nie wiem, o co chodzi.
Dobra, jakoś to muszę zrobić. Dam radę. Wierzę w siebie.
Nic nie ma w tych dzbankach. Czuję się oszukany. Kolejne naboje do Shoguna.
Moja perspektywa będzie taka nudna. I can feel it in my bones. Powiedz mi, jak mam się przekręcić w powietrzu? Jak to zrobić?
No, odskakujesz do przodu, tak żeby tyłem do tej pochylni i skręcasz w prawo wtedy, nie? Wiesz, o co chodzi.
Jezus Maria. No tak, muszę być przodem do tej pochylni chyba.
Do tej takiej, do tego filaru przodem musisz być, żeby skoczyć na prawo tam.
No.
No.
No to jak ja mam się przekręcić w powietrzu?
To skaczesz do tyłu i przekręcasz się w powietrzu, nie?
No.
Ja naciskam zawsze strzałkę do góry i na dół jednocześnie, to wtedy ona się okręca.
Aha. To jest to, co na ziemi można zrobić też.
Tak.
O, zrobiłam to, czekaj. <laughs> Teraz przeleć tu. Przeleć. O, dobra, przeleciała. Uff.
No.
Dobra, zapiszę.
Widziałaś?
<laughs> Tak na wszelki.
Trzeba ci medal dać, narysować w Paincie medal.
O Boże, tak, bo ja po prostu totalnie jestem.
Tam była dźwignia.
Jezu, jak ona biega, to jest straszne, to jak ona biega, nie podoba mi się to.
Pamiętasz, że jak się wchodziło do... Nie pamiętam, co to był za level,
Faktycznie kamera jest dziwna, Boże.
chyba obelisk i tam były takie kartoniki do wysuwania pudła, kamienie.
Takie kamienie piaseczne. Piaseczne.
Pamiętasz, nie? No to właśnie tu są takie same.
Piaskowe.
<clears throat>
Jezu, przecież kamera jest okropna tutaj.
Tu mi coś szumi. Nie wiem, co to szumi. Kolce mnie biją. Przechodzę koło kolcy i one mnie biją. Co to ma być za oszustwo?
Czekaj, gdzie ty poszedłeś? Tam do środka?
Mhm. Trzy pudła tu są.
Tam, gdzie są te kolce?
No. Na razie zsuwam pudła.
Są pudła, no. Gdzie je posuwasz?
To za jednym jest na bok gdzieś. Za jednym jest dźwignia, a za drugim jest pomieszczenie. Nie wiem w sumie, gdzie mam iść najpierw. Może tą dźwignię dziamgnę najpierw.
Dobra, suwam to pudło. Okej.
Tam jeszcze naboje do Shoguna są z tyłu gdzieś.
Tu jest przejście. Boże, nic nie widzę, dobra.
Mam nadzieję, że to nie czasówka.
Tu jest woda.
Mhm. Właśnie do tej wody jeszcze trzeba zobaczyć, czy coś. Idę zobaczyć.
Co to taki dziwny dźwięk wydaje, jakby ktoś kosił trawę?
No właśnie, nie wiem, jak jakieś UFO.
Jezu, co to?
Jakby ktoś kosił trawę, czy powiedziała?
<laughs> Nie wiem, tak.
Jesteś spaczona.
Dobra, bo u mnie tak, ja tak mam za oknem cały czas, więc zastanawiałam się przez chwilę nawet, czy to nie jest u mnie za oknem.
No w tej wodzie nic nie ma. Czy jest kratka, ale pewnie się kiedyś otworzy.
Jezu, jak to nie ma? Są koszone takie, ściskane, jak w tym. W jedynce. Jezus Maria, przecież ja tu zginę.
A dźwignię pociągłaś?
Nie. Jaką dźwignię?
No to nie wiem, czy tej dźwigni nie trzeba najpierw. Za jakimś klocem jednym z trzech jest dźwignia.
No i tu jest dźwignia, słuchaj. No i świetnie, i mnie zmiażdży to w cholera, game over. <laughs> Koniec.
Jaka dźwignia? Ty jesteś gdzieś indziej.
Jest dźwignia w wodzie.
Co ty?
No. I jest w ogóle są... Gdzie jestem?
Czy jesteś w innym pomieszczeniu? Dobra, rozumiem.
Czekaj, bo mi nie pozwoliło mi wczytać gry, przecież ja oszaleję.
<laughs> Pozwoliło mi wczytać grę.
Dobra. Do wody!
Pod wodą są ciachaczki. Jak mam ciachaczki pod wodą przejść?
No tak! Mówię <laughs> właśnie o tym, że są.
Jakieś dildosa wielkie kręcone. No i mnie zmieściło. Bez sensu.
Ja myślałam, że to są te takie nożyce, jak były w Kualopeku w tym, w jedynce, ale nie. Przecież ona tak wolno...
To są ciachaczki.
Boże, ona tak wolno pływa, że przecież ja tego nie przejdę.
Ja zaraz tak zapiszę, że umrę. Zobaczysz.
Ja też właśnie tak zapisuję na styk. Jezus Maria, oszaleję.
To mnie przesuwa trochę w sumie, ale nie obchodzi mnie to.
Mnie też przesuwa.
Ale mam nadzieję, że nie ma nic po bokach tego gunwa.
Boże, oszaleję.
Jeszcze trzeba wrócić.
Ta gra mnie stresuje już.
Starczy powietrza.
No i mnie zmiażdżyło. Game over, ja wam dam game over.
To jest wypłynięcie. Mi też raz zrobiło.
Jezu, oszaleję. Co to jest za kupie? Nie podoba mi się to, ona za wolno pływa, nie ma przyspieszenia do pływania. O, dostałam się do dźwigni.
Ja też. Taki wybrałaś custom, taki masz.
Dzięki.
<laughs> Wcale nie ja.
Naprawdę, dzięki. Dobra, co się... Gdzie to... Co? Jaki blok? Gdzie to się przesunęło? Ja zaraz zdechnę.
Łatwe. Łatwe są te ciachaczki. Już umiem.
Dobra.
Ała, przesunęło mnie, auć.
Boże, znowu słyszę tą kosiarkę. Jezus.
No. Ej, gdzie to się otworzyło?
Nie mam pojęcia, gdzie się otworzyło.
Wracam się tam.
Jakiś blok się przesunął do góry pod wodą gdzieś, ale nie wiem, gdzie to jest.
Aha, aha.
Dobra, tu nic nie ma. Muszę wrócić, cholera, przez te ciachaczki.
To jest zamknięte. Tak.
Świetnie, po prostu świetnie. Nie mogę się doczekać.
<laughs> Może w tej pierwszej wodzie, w tym pomieszczeniu, gdzie kolce, może tam się otworzyło.
Ja będę zapisywać po każdej ciachaczce. Jak głupia.
Ja tak też robię.
<laughs> Ale tak lepiej, nie będę się wracać.
A tu jest, otworzyło się, znaczy nie wiem, czy się otworzyło, ale jest dźwignia.
W sumie przesuwają mnie te ciachaczki, też to dziwnie wygląda, ale dobra, nie czepiam się.
Dźwignia nalała nam wodę do kręta w powietrzu. Tam, gdzie ten zbiornik pytałaś.
Gdzie masz dźwignię?
Teraz się wróć do tego pomieszczenia, gdzie kolce.
No. I co?
No i tam jest woda, i tam jest dźwignia kolejna.
Czekaj, bo ja nie poprzesuwałam jeszcze wszystkich tych bloków.
No i tam jest też dźwignia właśnie za jednym z nich, ale nie wiem totalnie, co ona zrobiła.
Jezu, kolce mnie uderzyły.
No.
Ale ja nie mogę tego bloku przesunąć.
Bo jeden trzeba wypchnąć do siebie i jeden trzeba do siebie, a potem na bok.
Dzbana trzeba ten. Dzbany trzeba zbić.
Sama jesteś dzban.
Trzeba dzbana przebić, bo nie <laughs> przepchniesz bloka. Jezus Maria, co za... Trzeba myśleć. To jest krata za tym blokiem. Nic tu nie ma.
Tu na górę można wejść, zaraz się okaże.
Jezu, kaszcze mi zasłaniają. O, naboje.
<clears throat>
Jezu, włączcie tą koleję zaraz. Że co za odgłosy.
To nie jest kosiarka, jak nie wiem, jakie ty kosiarki.
Nie wiem, ale to brzmi strasznie. Dobra.
Ja myślałem, że to UFO.
Dzbany rozbijam, ale nic z nich nie ma.
Tutaj chyba coś jest. Ja nie wiem, czy to nie jest sekret.
Czekaj, gdzie ty widzisz jeszcze jeden blok?
Kurde. No trzy są, nie? Jeden, dwa są takie same.
A jeden jest w ścianie, tak?
Tak. Czy te kolce nie zbiją?
Dobra, wysuwam go.
A nie mogę tędy przejść nawet. What the fuck.
Suwanie, suwanie.
Coś mi tu śmierdoli, ja muszę to obadać.
A, dobra. A tu jest dźwignia rzeczywiście.
No i co ona zrobi?
Aha, ta dźwignia jakieś kolce skądś zabiera, ale gdzie te kolce są?
To jest czasówka jakaś?
The fuck? Gdzie te kolce poszły?
Tepnęło mnie gdzieś. No właśnie nie wiem.
Na górze się gdzieś odsunęły kolce, ale...
Aha. Na górze?
No, za to dźwignia za blokiem, tak? Ja mówię o tej dźwigni za blokiem.
Mhm.
No to gdzieś na górze, ewidentnie.
Nie wiem. Tu się nie da nic zrobić. Ja się wracam do tego pomieszczenia, bo tam się woda... Do wody jeszcze idź po dźwignię podwodną.
No przecież gdzie jeszcze masz wodę?
No w tym. Już zrobiłaś to?
Którą dźwignię?
Tam gdzie kolce w tym pomieszczeniu, nie? Pod wodą dźwignia jeszcze jedna.
No z tymi kołowrotami, tak?
Nie, jeszcze jedna.
Gdzie jest?
No tu gdzie woda, gdzie suwasz bloki.
No to byłam tu i tu były te kołowroty.
Nie, to było gdzie indziej.
To jeszcze gdzieś jest ten?
No woda jest jeszcze jedna. Tam gdzie naboje brałem to szoguna.
Czy, o Jezu, biją mnie te kolce, jak o nich kilometr przechodzę, one mnie biją. Jak to się dzieje?
Ja też, no.
Czekaj.
Myślałem, że coś mi strzela, to właśnie kolce. Nic tu nie ma w ogóle. O, naboje do szoguna kolejne.
Ty, no ja nie... Jezu, zaraz umrę przez te kolce. Ja nie widzę tej wody.
Jak nie widzisz wody, tam wszędzie kolce są na środku tego pomieszczenia i...
Aha, chodzi ci o tą główną wodę.
No tak.
Dobra, ja nie wiem, nieważne. Dobra, gdzie jest dźwignia? A tu jest dźwignia rzeczywiście. To tylko nawet...
Mhm. No i teraz się wracasz tam, gdzie nie mogłeś skoku zrobić.
Hopsa.
Także spoko.
Aha, bo to tam się coś otworzy teraz. Tak, no. A woda się napełniła.
No tam są drzwi podwodne. No. Mhm.
Boże, jak ta woda trzeszczy.
<gasps> Coś tu chodzi. Jezus, co to jest?
Co chodzi?
Z legendy kotowate, takie lamparty czy inne.
Nie, tam był Jaguar.
No to Jaguar może być. <laughs> Kuźwa, zaraz będę apteczkę brał, bo zaraz umrę. Przez te kolce wszystko mnie podciechało wcześniej.
Wychodzę. Boże, ta kamera jest z dupy tutaj, jak się przychodzi.
No.
Dobra.
Ile tych kotowatych, bez przesadyzmu?
Ile ich tam jest?
Nie wiem, ja ciągle strzelam, strzelam i żadna nie ginie.
Dobrze, świetnie.
Dwa przynajmniej. Mam za cicho chyba ten ambient, a jest taki fajny i robi klimat. Muszę muzyczkę podgłosić.
No, spoko jest tam tutaj te dźwięki. Nie wiem, czy one wszystkie nie są wzięte właśnie z Anniversary, tak coś mi się wydaje.
Tak, tak, tak. Na pewno, na stówę. To jest uciąć
Wow, nawet skoczyłam na główkę. Dobra. Ale halo, jakie przejście podwodne ci się otworzyło?
Jak przejście? No tam, gdzie woda się nalała, nie?
Aha, dobra, otworzyłam drzwi rzeczywiście.
Te brzydkie takie.
A, te brzydkie takie rozpikselizowane.
Herbatę mam, zapomniałem.
Ja też mam herbatę właśnie, ale nie mam czasu jej pić, bo zaraz zginę pod wodą.
Co masz do picia?
Zbieram naboje. Dobra.
No ja też, ja zawsze zapominam, że mam zimną piję.
No właśnie nie lubię zimnej, dlatego muszę się wziąć za picie. Tylko potrzebowałabym trzeciej ręki.
Muszę się wziąć za picie.
<laughs> Nie mam trzeciej ręki.
Mam piwo w lodówce, ale mam zerówki same.
Ja też ostatnio piję tylko same zerówki.
Mam wiśnie z czymś tam i nie wiem, i jakieś brzoskwinie czy inne pomarańcze.
Dobra, wzięłam łyk i tu mówisz, że będzie biło mnie, jak wyjdę.
No.
Zaraz zginę. No świetnie, zanurkuj, tak właśnie o to mi chodziło.
Mocne są strasznie te diabolongi.
No, świetnie. Halo. Halo.
Odbiór.
A gdzie to jest, te gówna? A, przede mną, jak zwykle. To się za mną. <laughs> Dlaczego zawsze za mną? Zeżrą mnie.
Ja mam wrażenie, że my omijamy coś. Nie wiem dlaczego.
Nie wiem, na razie chcę przeżyć, bo jestem w kolumnie zablokowana. Czemu one tyle życia mają? Halo?
Słyszałem pociąg. Pociąg słyszałem?
Dobra, jedno zginęło, jeszcze drugie gówno. Boże, mi się już dźwięk pistoletów zabugował.
O, po co tu się skacze na to? Ono nie ma animacji odskakiwanych, tu nie ma.
Dobra, zabiłam. Dwa.
To jeszcze dwa będą zaraz.
Ta? Fajnie. Świetnie.
No.
Tu jest dupa.
A wiesz, co w kinie wychodzi teraz?
Co wychodzi?
Dora Explora.
I co, idziesz na to? A widziałam, byłam ostatnio na czym ja byłam?
Idę.
Czekaj, kiedy ja byłam w kinie? Tydzień temu.
Był zwiastun pewnie, nie?
Tydzień temu byłam w kinie.
To jest taki tyry dla młodszych.
Dla ubogich?
Ja muszę to obejrzeć.
Co ty mi to...
Jaka dziwna nutka. Mamy coś do wzięcia, mamy kółko. Czy to się nie bierze tego?
Jezu, czekaj, bo ja dopiero zabiłam te koty.
To się nie bierze tego, myślałem, że to się bierze.
Co się bierze znowu?
Właśnie nie bierze się.
Gdzie ty jesteś w ogóle? W tym dużym pomieszczeniu z wodą?
Mhm.
Otwartym? I co, zanurkowałeś w tej wodzie, czy co?
Jeszcze nie, jeszcze się rozglądam po bokach.
Dobra, ja muszę zasejwować.
Czemu ona tak się gibie? Nie rozumiem.
Chodzę po jakichś skałkach, może coś tu jest, ale nic nie widzę na razie.
Dobra. Patrzę na boki też. Aha, tu jest... Zejdę tu niżej na ten piasek.
Mhm. Tu można wpłynąć, jakiś długi tunel jest.
Coś tu jest, same kraty wszędzie.
Ja po tych skałkach naokoło skaczę, może coś tu jest.
Też patrzę. A tu jest jakaś dziurwa. W sensie taka, jakby miało z niej coś wyjść, albo włożyć coś do niej.
Tam jest jakiś długi tunel pod wodą, w sensie no.
Ale ja jestem, mówię o bokach, po bokach.
Po bokach tak.
Coś do wsunięcia jest, albo coś się z tego wysuwa.
A w ogóle tu... W ogóle ja tutaj słyszę ciachaczki za ścianą.
Czy ja zginę, jak na to wejdę? Zaraz sprawdzę.
I się zobaczyłem.
Co to jest? No! A, czyli coś tu można wsadzić. Dobrze, świetnie. Jakie to płaskie to.
Tam coś jeszcze może być. Kurde. A w wodzie? Nie wiem, jeszcze nie było, nie?
Dobrze. Co, wchodzimy do wody?
No wiesz co? Nie wziąłem kąpielówek.
Ona nigdy nie ma ze sobą nic. Jakoś żyje.
No ale ja też nie mam i co? I będę nago chodzić.
Ale ona nawet jak jest minus 40, to chodzi w tym swoim topie, więc...
Ona mi się barczy. Czy ja mogę wyjść stąd?